Jak wiecie, a może nie wiecie, to się dowiecie, byłem w niedzielę w naszym zborze w Drawsku Pomorskim. No, niewielki nasz zbór, tam zwykle jest koło piętnastu, osiemnastu osób. No teraz było no, tak sporo więcej, ale byli ludzie z różnych innych miejsc. I muszę wam powiedzieć, że byłem bardzo zbudowany postawą tych ludzi, ponieważ chociaż jest ich niewielu, trzymają się Słowa Bożego i to było bardzo, bardzo widoczne. Na tym budują. No są tam osamotnieni, bo właściwie to jest tak, gdzieś tam się kończy, kończą nasze zbory na Wrocławiu, a później jest nic, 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 nic i Drawsko Pomorskie. Ale miejmy nadzieję, że to się zmieni, bo tam się pewien zbór szykuje. Nie tak blisko, no ale już powiedzmy osiemdziesiąt kilometrów to nie jest aż tak dużo. I chcę wam powiedzieć ciekawą historię, która w tym zborze miała miejsce. E, otóż niedaleko tej miejscowości jest inna miejscowość, Łobez. To jest kilkadziesiąt kilometrów. I kiedy ten nasz zbór tam powstał, no to do tego naszego zboru zaczęła przychodzić kobieta wierząca, która właśnie jeździła do tego zboru w Łobzie. Posłuchała, była kilka razy i którąś niedzielę pojawiła się z jakimś mężczyzną. Okazało się, że to jest pastor tego zboru w Łobzie. Przesiedział całe nabożeństwo, znaczy przesiedział, no był obecny i na koniec powiedział, że błogosławi tą swoją podopieczną, że cieszy się, że znalazła w, w swoim mieście dobry zbór, pobłogosławił cały zbór, pastora naszego. I wiecie co, to tak powinno wyglądać. Dokładnie tak to powinno wyglądać. A jak jest, no to już tłumaczył tego nikomu nie będę. Czyli jest możliwe, żeby Kościół żył normalnie. I to, co się dzieje, żeby zawsze służyło ku zbudowaniu wszystkich, którzy na to patrzą. Chwała Bogu za to. Ponieważ później mam jeszcze informacje, ale poza kamerą, to tylko powiem, że Do przyszłej środy zbieramy dary. Jeżeli ktoś jeszcze chce coś dorzucić, to do przyszłej środy włącznie. W czwartek mamy nadzieję przynajmniej część z tego wywieźć. Jeśli nie będzie samochodu, bo na razie ta osoba, która miała zadzwonić, nie zadzwoniła, więc ja wtedy spakuję do swojego to, co się da i zawiozę. I z parę dni później znowu się przejadę. Ale miejmy nadzieję, że, się, że tam się zgłosi ta osoba i zawieziemy całość. Natomiast dopiero gdzieś tak w listopadzie będzie możliwość, żeby kogoś tam objąć jakąś pomocą. Trochę ludzi wpłaciło pieniądze, ponieważ ja się rozeznałem, rozmawiałem tam z ludźmi z tamtych regionów. Muszę wam powiedzieć, że są dwie wiadomości, dobra i fatalna. Dobra jest taka, że z całego kraju ludzie prywatnymi samochodami, ciężarówkami prywatnymi, autobusami prywatnymi przywożą mnóstwo, mnóstwo pomocy. Są miejsca, gdzie tej pomocy już nikt nie chce, bo nie ma domu co z nią zrobić. Natomiast ze strony władz państwowych nie ma nic, kompletnie. Ci ludzie są pozostawieni sami sobie. Na tych terenach jest kompletny chaos, to jest jak po wojnie, tam po prostu co region, to ludzie muszą rządzić się sami. Na szczęście są sprawni, dają sobie radę. Wczoraj rozmawiałem z człowiekiem, który mówi tak z, trochę z, z uśmiechem przez łzy. No właśnie tutaj załatwiamy, załatwiamy możliwość wyprania rzeczy żołnierzowi z wotu, bo, no bo nie ma gdzie wyprać swoich rzeczy. Wyobraźcie sobie, że ktoś tak wojnę prowadzi. To właściwie już można od razu na początku złożyć broń i, i powiedzieć dziękujemy, nie będziemy się bić. Straszne, okropne. Pytałem też o te zniszczenia. No, powiedział, że lepiej to zobaczyć niż opowiadać, ponieważ to jest niewyobrażalne. Wyobraźcie sobie, że jak woda runęła, on mówi, że nawet takie pręty stalowe, grube, bardzo grube, grubsze od rąk, zostały pogięte jak gałązki. Więc jaka to była siła, jaka to była moc. A wszyscy z nas wiedzą, że dzień wcześniej mówili, że nic nie będzie, że to tak troszeczkę tylko sobie pokropi i tyle. No trzeba tym ludziom pomagać. Tyle. Wiemy, że sami protestowali przeciwko tej, przeciwko budowie zbiorników. No cóż, może Polak po szkodzie mądry będzie. Co się dopiero zobaczy. Co możemy zrobić, to zrobimy. Pomagamy, staramy się pomagać najpierw domownikom wiary, bo taka jest, taki jest porządek.
a później tym wszystkim, którzy są w potrzebie. Po zawiezieniu tych darów już nie przywoźcie do środy i już więcej nie przynoście później nic, bo nie będzie z tym co zrobić. A później już tylko będziemy ewentualnie finansowo pomagać z tego, co ludzie wysłali konkretnym osobom, konkretnym rodzinom, takim wyselekcjonowanym, bo cóż tam, jak rozdamy pieniądze i każdemu damy po pięćdziesiąt złotych, no to właściwie no, żadna pomoc. Nasz zbór w Jeleniej Góry, Górze zachował się fantastycznie. Wzięli pod opiekę emerytkę, jedną starszą panią, której zalało mieszkanie, wszystko zniszczone. A to jest niewielki zbór. Kupili jej kuchenkę gazową, zrobili zakupy, wyczyścili to mieszkanie, wspomagają ją. Więc to jest taka konkretna pomoc. I, i o taką pomoc też nam chodzi, żebyśmy mogli takich ludzi tam znaleźć i powoli, powoli się tam, yy, że tak powiem, kształtują te, te osoby, które będą odbierały tą pomoc później trochę. Bo na razie najważniejsze jest tam brak ludzi do pracy. Tam nie ma kto tego odgruzować. Tam nawet nie ma jak dojechać do pewnej miejscowości, bo zniknęły drogi kompletnie. Więc można, można tylko współczuć tym ludziom i temu, co tam się stało, ale to jest niewyobrażalny kataklizm. Będę więcej wiedział, jak przyjadę, więc podzielę się z wami.